Jestem z powrotem. Chciałem tylko sprawdzić, co wypada z Brain of Cthulhu. Dodatkowo, ale nic ciekawego, więc... Where is he? Ktoś tu traci HP.
Nie.
Zbieraj ten materiał, później mi dasz.
Widzisz, że ja nie postawiłem ani jeszcze jednego bloku tego.
Obsydianu?
No, bo wyrównam sobie. Najpierw trzeba to wyrównać.
I skupię ogień na tobie.
Tomek, a ty wolałbyś, żeby to było szersze czy wyższe?
Crimtane Ore już mam 90.
Kurczę, no szerokie to musi być tak, żeby po dwóch stronach były mnóstwo zbiorników lawy, na przykład na te duchy później, te czarne, co przechodzą przez ściany. I tak, że taki most zwodzony zrobiony na przykład ze stone'a.
Ej, dać ci to Crimstone coś?
Bo ty ogarniasz w miarę te mechaniki.
Daj ci to Crimstone Ore.
Wiem.
Jeszcze jeden.
Łap, tam jest Crimstone Ore.
Czy szerokie to ma być? No jakoś niezbyt, no. Wolałbym, żeby była w miarę taka spora wieża, na pewno wyższa niż jak była ostatnim razem na naszym zamku. I żeby było szersze na samej górze, a i tak większość składa się w podziemiach. Czyli skład tych skrzynek i tak dalej. O, mam! Brain of Cthulhu Mask. Czekaj, postaw pochodnie czy coś. Postaw tu i patrz na mnie. Patrz na mnie.
Wow.
O.
Ahaha.
Ja chyba słyszałem Endermana.
Co? <laughs> O Boże, ale ja mam tego materiału teraz. Cholera.
Gwiazda we mnie walnęła.
Umarłeś?
Nie.
Ile mogę zrobić tych barów?
99, już mam stack. 99 i 26 w sumie, więc robię kilof. Kolejny.
Ja myślę, że na razie zrobię jedną stronę tej ściany, co ma bronić nas przed...
Aha, bo ty na razie robisz ścianę, a nie ten.
No tak, no a co? Ścianę nie.
Czyli ty na razie stawiasz mur.
No jak gdyby.
To czekaj, to nie stawiaj jeszcze. Znaczy, nie wiem, nie rób tego jakoś dużo, zaraz przyjdę. Zobaczę, co chcę. Okej? A ja sprawdzę.
Dobra.
O, silk. Mołotow cocktail. Chinese lantern bed. 5 silków i 10 wooda. Dobra, to daj mi tak dużo cobweba, jak tylko znajdziesz tam.
W ogóle chodź, ej, stój, stój, stój.
Ja? Ja mam 100, 162, więc będziecie musieli przyjść do mnie.
Mitonik. No to Jezus. Daj.
Masz, łap, to i to.
Wołałeś mnie?
Ja?
Powiedziałeś Jezus.
No, haha. Ej, a co by się stało, gdyby zaraził się nasz dom?
Dom się nie może zarazić.
Możesz się zarazić biom.
No a co?
A poza tym i tak się da to usuwać w tym.
Biom się. Ale to wiesz, ten proszek to jest gówno warty.
Ty jesteś gówno warty. A w sumie masz rację, może.
<laughs>
Nie wiem, chodźcie tu, bo chcę powiedzieć, żebyś mi powiedział Tomek czy ten.
Mhm, już tylko...
Witaj, bracie Cienia. Widzę, że zakupiłeś nowy ten. Nowy żółty słonecznikowy.
No jasne.
Chodź tu. Ktoś.
Daj mi trochę tych, a w sumie mam. Przez ciebie pada.
Tak, przeze mnie.
Wow, mam 15 golda. Niedługo będzie platinium.
Ja mam 5. Tak, tato?
A ja 7.
Nie.
Pam, param, pam, pam.
Ja mam 7 gold coinów.
Muszę znaleźć tyle cobweba i tylko no i może być. Daj mi.
Czekaj, mam 8 gold coinów.
Tomek, chodź, bo ja chcę budować ścianę.
Dobrze, koniecznie muszę
Tak.
znaleźć, znaczy koniecznie muszę znaleźć łóżko i tam postawić. Znaczy muszę znaleźć cobweb. O, jest cobweb, dobra. Szybko. Jest slick.
Masz coinweba.
Dobra, już. Masz, sprzedaj. Znaczy nie sprzedawaj, bo się przyda.
Dajcie mi tyle wooda, ile macie. Zero.
0.
Nie mam nic.
Właśnie nie, mam 9.
Dobra, mam. Idę zrobić nam łóżka. 3 łóżka.
Nareszcie się wyśpi.
Sofa! <laughs> Ej, można zrobić keg.
Headshot.
Chcesz zobaczyć headshot? Czekaj, patrz.
Ej,
<laughs>
Czekaj.
jak się robiło mugi?
Nie.
Jak się robiło mugi?
Chodź, dawaj, walczmy. Da się na Enable PvP.
O, żal.
A to kto wygra?
No to nie 400 HP.
Dokładnie.
To był zły pomysł.
No, go away.
O, znalazłem Large Topaz. Kto by się spodziewał?
<laughs> No co ty?
Okej.
Tak fajnie wyleciał. Boże, coś ja chciałem...
To daj mi.
Co się chciałem zrobić już? Aha, mug. Mamy piach. Ktoś ma piach. Lub szkło.
Nie, ale gdzieś tam jest.
No fajnie. O! Nie. Potrzebuję szkła. To koniecznie. Ech. No, nieważne. Ma ktoś z was piach?
Nie.
Sam jesteś pewien. Dobra, Tomek, chcę stawić tą ścianę.
Okej.
Chodź tu.
Zombie w ubraniu deszczowym. Przeciwdeszczowym.
Wydaj zgodę na budowę.
No.
Tylko to postawię.
Niam.
Tutaj można nalać piwo, a z 10 piw sliku trochę chyba i czegoś tam jeszcze robi się koktajl Mołotowa.
Fajnie.
Widzę, Toni, że jesteś bardzo mokry. Pozwolisz, że cię umyję.
Patrzcie na mapę, gdzie jestem.
M.
Nie widzę cię. Aha, lecisz sobie w dół.
Ui. To tak długo trwa.
Stracił 2 HP. <laughs>
Ładny tunel zrobiłeś.
I know. Beautiful it is, isn't it?
Oj, nawet zostawiłeś mi przejście.
No właśnie. <laughs> Pomyślałem o wszystkim. Zostawiłeś, widzę, dwie flary.
Jaki ty miły jesteś.
Wow!
Tak?
To jest symetryczne?
Nie. Co?
To jest symetryczne?
To znaczy?
<laughs>
Nie, nie ma takiej samej długości, ale niekoniecznie musi.
W takim razie to, co ty tutaj wyrównałeś, jest bardzo ładne i chciałbym, żeby to był sam zamek, a tutaj była brama i tutaj były zbiorniki lawy i tu był most wodzony.
No to powiedz, gdzie mam zacząć obsydianować, bo ja najpierw chcę to odgrodzić.
No ale odgrodzić musimy najpierw to zakopać, nie? Let's see.
No i...
Work, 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 work. Incoming!
A, coś zjadło moją głowę.
O, umrzyj, umrzyj!
Patrz, Tomek. Tomek, patrz! Coś zjadło moją głowę.
Myślę, że te trzy, to, to i to to będą dobre kawałki na mur.
Które? To?
Tutaj zacznij w górę budować, nie w dół, w górę. W górę. Żeby to zrobić prawie wysoko.
Prawie wysoko.
Prawie wysoko.
Bo wiesz, co zrobił Łaben na tym miejscu, gdzie ja mówiłem, żeby nic nie robić, czyli tutaj, co masz płasko?
No.
On zrobił taki bardzo ładny plac chyba ze stone'a, czy tam z bricków. Brick, czyli wiesz, takie no, cegły ze stone'owe, szare.
No.
I wiesz, takie ławki, jakieś chyba drzewa nawet były, te latarnie ładne, metalowe i to ładnie wyglądało jak jakiś taki park. Więc nie, jakoś bardzo dużo to nie było rzeczy z obsydianu, nie było wszystko dosłownie. Dobra, to ja idę pomóc. Aha, stawię tutaj łóżka.
Czyżbyś chciał przyjść mi pomóc?
Mhm.
To się troszkę zdziwisz.
<coughs> Zużyłem już około 100 obsydianu.
Na zdrowie.
Bam. Nic nie widzę w tym tunelu, ale ufam swoim umiejętnościom konstrukcyjnym, że... Wow, wow, co ja widzę? Mam stone'a? Mam drewno. Dang, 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 dang.
Wiecie, kiedy wy odkrywacie nowe rzeczy, się renderujecie mapę i tak dalej, to wtedy mi się trochę laguje. Tego jak wszyscy jesteśmy...
Najgorsze jest to, że minimapa nie jest wspólna. Mogłoby być coś takiego, że oni robią, że da się robić wspólną minimapę. W sensie, że to, co odkryje ktoś nowy, to jest na każdej minimapie.
A z drugiej strony to by było trudne.
Co by było?
Jak to ma być wysokie?
No w sumie najlepiej jakby było do samego końca. Wtedy będziemy mogli zrobić sobie na górze coś, co łapie na przykład wiwerny. I jeszcze harfie. A drzwi i tak będą na dole. Ten mur będziesz zawsze mógł poszerzyć ewentualnie.
No bo jak patrzę na minimapę, tak zrobiłem, nie wiem, 1/10 maksa tego, a zużyłem już połowę.
Znaczy, czy ja wiem, czy to na samą górę. Tak, żeby to jakoś w miarę spoko wyglądało.
A to już w miarę spoko wygląda jak dla mnie.
Bo to, wiesz, chyba nie pamiętam, czy możemy postawiać drzwi, czy nie. Co nie? Czy to przejdzie przez drzwi? Że te drzwi trzeba byłoby wyżej postawić. Co nie?
Coś się wymyśli, co nie?
Co nie? Czy tak?
W ogóle, Tomek, troszkę się zdziwisz, bo już chyba wykopałem dużą część.
Dobra.
I don't really care. Wow, tu wszędzie, gdzie była lawa, jest teraz woda, nie?
No co ty?
<laughs> Tak fajnie to wygląda. Błagam, lawy tu jest pod dostatkiem. Okej, ja się przekopię z tamtej strony. I mean, rzuć bomby.
<laughs> Czekaj już. Tu jeszcze ostatnie źródełko lawy.
I rzuć tu więcej tych... Au, coś mnie bije. Ups.
To mama.
To gdzie rzucić bombę? Tomek?
Working on it. Here.
Powiem ci tak, Tomek, to ma już wysokość 1/3 powinności do nieba.
Tyle starczy.
No ponad.
Widzę ten mur. Starczy. Jak na razie.
Wow, wow, wow. Ej, czemu tu jest tak dużo lawy?
No, weź tu wstawiaj wszędzie te flary.
Bałem się, że spadnę do lawy, więc sorry.
To teraz w dół, czy w bok, czy gdzie?
Teraz z drugiej strony za jeziorkiem. Na tej górze. Jak się zaczyna ta góra.
Woda się zlewa.
Fajnie, że się marnuje także, bo leci donikąd.
Przynajmniej
W jakim sensie donikąd?
I tam nie jest, na przykład patrz na lewo, ile tam jest lawy. Dobrze, jest spoko w miarę. Ja tu na razie zagrodzę, żeby to leciało tu.
A co tam jest? Lawa.
Fajnie, nie? Jest obsydian.
Wow, woda zlagowana.
Niech woda płynie szybciej.
nadal nakręcasz, co nie?
No. Why not?
No.
W sumie ten obsydian się szybciej kopie niż na przykład w Minecrafcie. To mi się tak źle kojarzył zawsze ten obsydian.
No właśnie, tak biorąc w Minecrafcie, tak sobie myślę, że niby najwięcej wyświetleń masz na tym filmie, a tak naprawdę wszystkie komentarze, które mi pokazywałeś, były negatywne.
<laughs>
U, grasz na modach, u, masz...
Na game modzie.
Na game modzie grasz, masz mnóstwo modów. O, łóżko, to sobie zmienię. Miejsce spawnu.
Wow. So. Everyone is busy with
Ej, mogę jedno zniszczyć?
With business.
God help I.
Go to hell, spy. Ha.
Ej, miejsce spawnu
O, o.
I am on fire! Rakamowy. Work, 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 work. Jest już 21:37.
Trzeba to będzie przyspieszyć. Trzeba to będzie przyspieszyć, co nie?
Nieprawda, bo jest dzień.
Lawa spływa.
Ring, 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 ring. Ty patrz, co ja robię. Znowu się zbugowało w jednym miejscu.
No nie.
O Boże, czemu ja ten Dobrze. What?
<laughs>
Co?
Brawo.
Co to jest shark food?
To znaczy, że się utopiłeś.
Utopiłem się?
Tak.
What the hell?
<gasps> Nie. No widzisz.
Nie patrzyłem nawet na to.
Bywa.
W takim razie sprawdzę, jak radzi sobie Tony.
Stop, nie przejdziesz.
Everyone is busy with business. Ciumus! W tym momencie Heavy spojrzał na swoją kanapkę. O Jezu, ale to wielkie. Wygląda jak shit. Tony! Assassin.
Daj mi dostawy tego, mam tylko 300 obsydianu.
Tylko 300 obsydiana. Ja mam 79. Chyba tak miało wyglądać. Zresztą robię cięcie.